Do diabła z grami. Kanał wspiera sklep Electronic Dreams. Pamiętaj, że na hasło Do diabła z grami dostaniesz dobrą promocję. Electronic Dreams polecam. w w w kropka electronic dreams kropka p l. Sklep dla prawdziwych graczy. Witam was wszystkich bardzo serdecznie, moi drodzy, na kanale Do Diabła z Grami. W dzisiejszym odcinku po lordowsku, czyli z kielichem. No ale nie ma tu niestety wina, jest tylko woda z sokiem. No ale tak czy inaczej, słuchajcie, jest wasze zdrowie, a my lecimy z odcinkiem o diabelskich zakupach, czyli w dzisiejszym odcinku pokażę wam, co kupiłem sobie na przestrzeni ostatnich tygodni. No tam myślę, że jakoś tam ponad miesiąca, nie? W sensie od ostatniego odcinka, e, który traktował o takich właśnie zakupach. Moi drodzy, zakup numer jeden, czyli Hades. Z Hadesa widzieliście już sporo materiałów na moim kanale. Gry nie recenzowałem, ale generalnie rzecz biorąc daję jej bardzo mocne osiem i pół na dziesięć, prawie dziewięć na dziesięć. Ja spędziłem z Hadesem ponad siedemdziesiąt godzin. Myślę, że pod stówkę tak już podjeżdżam i gra jest ogólnie rzecz biorąc bardzo, bardzo dobra. Mamy tutaj już praktycznie kultowy roguelike z e, ucieczką z Hadesu, nie? Piękna grafika, naprawdę, słuchajcie, stałe sześćdziesiąt F P S-ów. Gra ogólnie rzecz biorąc wciąga jak bagno i ma ten syndrom jeszcze tylko jednego razu, nie? Pudełkowa, pudełkowa edycja też jest spoko, ponieważ zawiera książeczkę, w której zobacz, możemy zobaczyć wszystkie postacie występujące w grze. Naprawdę Hades polecam każdemu, który jeszcze nie próbował. Gra uzależnia jak bagno, ale jeszcze bardziej uzależnia, moi drodzy, Stardew Valley, czyli kolejny tytuł, który udało mi się zdobyć w ostatnim czasie. Stardew Valley, e, o tej grze wiedziałem już od bardzo dawna. E, tak jak jestem fanem, słuchajcie, Harvest Moon pierwszych, szczególnie tej części na P S X, e, Story of Seasons, Friends of the Mineral Town, no to muszę uznać tutaj bezapelacyjnie Stardew Valley za najlepszą grę farmerską, jaka kiedykolwiek się ukazała, nie? Moim zdaniem oczywiście. Materiał z tego tytułu na kanale zobaczycie już niedługo, słuchajcie, recenzja myślę, że wpadnie jakoś w środę, może czwartek, nie? Jeżeli dobrze pójdzie, albo wcześniej, jak pójdzie świetnie. Zobaczymy. No, generalnie rzecz biorąc, zapraszam Was do recenzji, która już niedługo na kanale. No, a Stardew Valley jest naprawdę rewelacyjnym tytułem, nie? Tylko tyle Wam powiem. I bardzo, bardzo dobrym zakupem. Mam w grze ponad sto godzin i myślę, że jeszcze spokojnie stówkę ze Stardew Valley spędzę. E, troszeczkę mniej czasu spędzę, słuchajcie, ale na pewno spędzę go równie ciekawie e, z kolejną grą, która jest tutaj takim moim najlepszym zakupem, w sensie na, na tej liście, ponieważ już od bardzo dawna szukałem tego tytułu, chciałem go za wszelką cenę zdobyć i nareszcie w końcu mi się udało, czyli I Am Setsuna, moi drodzy, kolejny klasyczny japoński R P G w duchu wczesnych Final Fantasy, w duchu Chrono Trigger, no też od nie byle jakiego dewelopera, czyli właśnie od twórcy tych tutaj hiciorów, czyli Square Enix, a dokładnie od ich takiego pododdziału Tokyo R P G Factory. Jest to trzeci tytuł e, właśnie od Tokyo R P G Factory, który mogę postawić na półce. Moim zdaniem jest, słuchajcie, lepszy niż Oninaki. Prawdopodobnie jest też lepszy niż Lost Sphear, nie? Naprawdę I Am Setsuna ma mega mroczny, bardzo smutny klimat, taką Mega mm, przygnębiającą atmosferę, nie? Recenzja już niebawem na kanale, ponieważ jestem pod koniec tego tytułu, więc nic tylko nagrać i Wam o niej opowiedzieć, nie? Ale już teraz mogę powiedzieć, że polecam. Szczególnie wszystkim fanom klasycznych japońskich er pe gów, nie? Dobra, moi drodzy, kolejna gra to Astral Chain, czyli hicior, który tak naprawdę jest jednym ze, ze sztandarowych tytułów na Nintendo Switch i powiem Wam tylko tyle, że osobiście żałuję, że kupiłem go tak późno. Gra jest, gra została zrobiona przez Platinum Games, czyli twórców Bayonetty, jest bardzo dynamicznym, takim wiecie, slasherem połączonym troszeczkę z rozwiązywaniem śledztw, w stylu na przykład powiedzmy Wiedźmina, nie? Czegoś takiego, albo rozwiązywania śledztw z Sinking City, czyli będziemy tutaj musieli, wiecie, szukać przeróżnych rzeczy, odpalać specjalny tryb widzenia. No a po tym wszystkim będziemy walczyć z całymi zastępami wrogów w bardzo ciekawym, futurystycznym, słuchajcie, klimacie takiego anime, nie? Naprawdę gra też, muszę Wam powiedzieć, że graficznie totalnie urywa głowę i jest jednym z najlepiej wykonanych tytułów na Nintendo Switch, bezapelacyjnie. Recenzja Astral Chain, nie wiem, czy się znajdzie na kanale, myślę, że kiedyś tak, nie? Ale na razie gra ląduje u mnie na półeczce, ponieważ muszę nadrobić backlog, czyli właśnie dokończyć Stardew Valley, słuchajcie, i I Am Setsuna, nie? Dobra, kolejny tytuł, czyli Shantae Half Genie Hero Ultimate Edition. Miałem ochotę na jakiegoś dynamicznego, pięknego graficznie i nowatorskiego platformera, no i słyszałem bardzo dużo zawsze dobrego o Shantae. Grę kupiłem generalnie w sklepie Electronic Dreams. Pamiętajcie, że jak zadzwonicie do sklepu Electronic Dreams albo do nich napiszecie, no to na hasło Do diabła z grami znajdziecie zawsze jakąś ciekawą tutaj promocję, nie? Ja osobiście jeszcze w Shantae Half Genie Hero nie grałem, ale słyszałem o tej grze naprawdę całą masę dobrych rzeczy, no i już nie mogę się doczekać, kiedy położę na nim swoje macki, nie? I będę mógł zagrać. Będę mógł zagrać, będę miał czas, żeby zagrać, nie? Moi drodzy, kolejna gra, czyli tytuł, na który pan, już się nastawiałem od bardzo dawna, Ring Fit Adventure. Oczywiście w zestawie z całym samym tutaj Ring Fitem. No i powiem Wam tak, nie? Planuję nagrać materiał o Ring Ficie, taki, który będzie pokazywał, wiecie, Ring Fita okiem osoby ćwiczącej, ponieważ coś tam ze sportem zawsze miałem wspólnego, no ale już tak przed tym wszystkim powiem Wam, że ogólnie rzecz biorąc Ring Fit za, zachwycił mnie, mm, zachwycił za duże słowo, zaskoczył mnie na maksa, słuchajcie, pozytywnie, nie? Ponieważ tym, za pomocą tego Ring Fita możemy naprawdę dać sobie dobry wycisk, ilość ćwiczeń, które możemy sobie wybrać w tym tytule, przeróżnych, słuchajcie, opcji, jakichś, wiecie, joggingów, stretchingów, ćwiczeń na plecy, ręce i tak dalej. Jest tego cała masa, jest też w tym yoga. Naprawdę można powiedzieć, że Ring Fit to taki zaawansowany program treningowy, nie? Naprawdę bardzo fajna sprawa. Dodatkowo jeszcze sam, sam, sam ten okrąg, sam ten Ring Fit jest wykonany naprawdę dobrze. I tutaj też byłem zaskoczony tym, że Jest on tak bardzo stabilny, nie? Ponieważ generalnie myślałem, że będę w stanie go na przykład złamać albo jakoś zniszczyć. No nie jestem, co mnie bardzo cieszy. No i generalnie rzecz biorąc, Ring Fita naprawdę polecam i obiecuję Wam, że zrobię o tym ciekawy materiał, ponieważ sprzęt też jest naprawdę bardzo ciekawy. Jeżeli chodzi o gry wideo, moi drodzy, to było na tyle. Teraz zostało kilka jeszcze rzeczy. Czyli słuchajcie, część z Was pewnie widziała, że sprzedaję Switch Lite mojej żony na jakichś grupach facebookowych, a dlatego, że postanowiliśmy zaopatrzyć żonę w Nintendo Switch V dwa Animal Crossing New Horizons Edition, nie? No i muszę Wam przyznać, że jest to bezapelacyjnie najładniejsza edycja Nintendo Switch, jaką widziałem osobiście. Zajebiste pudełko, słuchajcie, tutaj linie lotnicze Dodo, e, tutaj też ta graficzka na, na konsoli naprawdę wygląda rewelacyjnie. No ale największym dla mnie sztosem w tym wszystkim jest tutaj sam właśnie od tej konsoli dock, nie? Naprawdę cały jej kolor taki, kurczę, jest taki piaskowy, nie wiem, taki kurde kremowy, piaskowy. Tutaj mamy Timmy, Tommy i Tom Nook. Naprawdę, słuchajcie, graficzka wygląda rewelacyjnie, pod telewizorem wygląda to naprawdę świetnie. I jeżeli mam być z Wami szczery teraz, to chyba jest dla mnie jedna z najładniejszych konsol, jakie widziałem w ogóle w swoim życiu, nie? Naprawdę edycja Animal Crossing Nintendo Switch rozwala system. Pokaż mi na chwilkę, proszę. Tutaj jeszcze wezmę konsolę od żony. Sama konsola też, powiem Wam szczerze, że jest naprawdę super. Akurat żona gra w Animal Crossing. E, jak patrzyłem tak względem tej poprzedniej wersji V jeden, to widzę, że tutaj mamy chyba troszeczkę lepszą jakość obrazu, nie? Obraz tak mocno, nie wiem, nie jarzeniuje, ale to mówię, wiecie, okiem laika, nie? To, co mi się też bardzo podoba, to nadruki na ten w sensie ta grafika, która jest na pleckach konsoli, tam pokazuje ona różne zwierzątka z Animal Crossing, domki, kwiatki, jakieś stoliczki i wygląda to, słuchajcie, naprawdę, naprawdę świetnie. Bardzo ładna edycja, aż się chce tutaj swipe'ować te amiibo, nie? Z nukami, czyli Nintendo Switch wersja Animal Crossing dla żony, żona jest szczęśliwa. A jeżeli ktoś z Was, słuchajcie, chce kupić Switcha Lite, no to wiecie, walcie do mnie priv, nie? Okej. Kolejne rzeczy to już nie będą, słuchajcie, gry, to będą bardziej gadżety. No i tutaj coś, co jak zobaczyłem, słuchajcie, tego Funko Popa, no to musiałem go mieć od razu. Jest to główny bohater, słuchajcie, Contra, zapomniałem jak teraz się nazywa, nie? Ten z blond włosami, nie? Figurka wygląda naprawdę rewelacyjnie. Tak jak nie jestem jakimś wielkim fanem Funko Popów, tak tutaj mamy, wiecie, to klasyczne cygaro, spodenki, pas z amunicją, nie? Gnata i to wygląda naprawdę, naprawdę zajebiście. Ja Kontrę uwielbiam, jest to jedna z moich takich ulubionych gier w życiu. Jedna z pierwszych gier tak naprawdę, w które grałem kiedykolwiek, więc mam zawsze do tego duży sentyment i nie mogę się doczekać, aż dokupię jego czarnowłosego towarzysza. Moi drodzy, ostatnie, ostatnie dwa przedmioty to Tubbsy, Tubbz, e, dokładnie Ada Wong. Tego akurat, słuchajcie, nie kupiłem, tylko dostałem w ramach współpracy z Num, Numskull Design. Naprawdę jest bardzo, w sensie ogólnie powiem Wam tak, że Tubbsy moim zdaniem mają więcej w sobie takiego charakteru i podobają mi się bardziej niż te, niż Funko Popy, nie? Ale to jest tylko i wyłącznie moja tutaj opinia. Są wykonane bardzo fajnie. Tutaj mamy Ada Wong z jej klasycznym Uzi w sukieneczce znanej z Resident Evil cztery. Naprawdę rewelacja. Muszę mieć teraz jeszcze tylko Leona i Chrisa, no i Jill. Do tego jeszcze, słuchajcie, dostałem e, naszego tutaj kupca z Resident Evil cztery. Wiecie, o co chodzi? Welcome, what you buying i tak dalej. Ma swój kultowy plecak. Tutaj pokazuje nam, nam co ma za pazuchą i też wygląda naprawdę świetnie. To by było tak naprawdę, moi drodzy, na tyle, słuchajcie, w tym odcinku. Takie ostatnimi czasy zrobiłem zakupy i będę się starał, żeby o większości z tych gier, które tutaj Wam pokazałem, żeby znalazły się materiały na kanale ze Stardew Valley i z Hadesa już tak naprawdę macie ich kilka. Teraz czekajcie na recenzję Stardew Valley. Dobra, moi drodzy, ja się z Wami w tym momencie żegnam. Napiszcie mi koniecznie w komentarzach, jakie były Wasze ostatnie zakupy, jeżeli chodzi o gry wideo. No i co, udanego tygodnia, nie? Dnia, wieczora lub też poranka. Pozdrawiam serdecznie, zostawcie łapkę w górę, a my widzimy się w kolejnym niesamowitym odcinku Do Diabła z Grami. Nara!